Kolejna przegrana na wyjeździe, AZS UMK Toruń pokonał klub koszykówki Świecie 59-61. Już na początku meczu widać było, kto jest liderem tego spotkania. Pierwsza kwarta to duża porażka naszego zespołu, który przegrywał 10-22. Jednak w drugiej różnica punktów nie była już aż tak spora. Klub koszykówki zakończył tę część meczu wynikiem 14-12. W trzeciej i czwartej kwarcie Świecianie dogonili akademików, od których dzielił już ich tylko jeden punkt. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem 59-61. W zespole klubu koszykówki ponownie zawiodła skuteczność w rzutach za 3 punkty. Za to tym razem lepiej było z rzutami osobistymi, których skuteczność wyniosła 11 na 19, co można uznać za przyzwoity wynik. Zapraszamy na fragment meczu.
No błędy. Przede wszystkim błędy wynikały ze słabej skuteczności naszej, gdzie w obronie wracaliśmy nerwowi, że po prostu nie trafiamy. I stąd sytuacje takie, jak było widać na boisku, więc brak zastawiania przeciwników i konsekwencją czego to są po prostu zbiórki i ponawianie akcji.
No przecież to było widać. I kompletna niemoc to wygląda na to, że rzeczywiście nasza hala jest najlepszym miejscem dla naszych zawodników.
Trzeba poprawić skuteczność w rzutach, bo to niestety decyduje. Dzisiaj było, no, że tak powiem, źle, jeśli chodzi o rzuty osobiste, rzuty z gry, zbiórki. Widać było, że wola walki jest, natomiast no, nie bardzo jakby umiejętności rzutowe pozwalają na to, żeby dobrze rzucać. Nasz przeciwnik załatwił sprawę od samego początku trójkami. To jest rzut, który odbiera zawodnikom przeciwnej drużyny chęć do grania. Jeśli się rzuca dobrze za 3, a potem jeszcze dobrze rzuca z gry za 2 punkty, sukces murowany. Tylko cudem dzisiaj nie wygraliśmy. Była taka szansa, no ale niestety kolejny raz niemoc rzutowa i efekt tego widać. 2 punkty różnicy.